Pośród rozległych uprawnych pól w centrum Parszowic stoi od ponad ośmiuset lat kościół pod wezwaniem Świętej Rodziny. Pierwsze pisemne wzmianki o tej miejscowości pochodzą już z tysiąc dwieście dziewiątego roku, gdy stanowiła własność książąt legnickich. Obecną formę kościoła datuje się na piętnasty wiek. Niestety nie jest znana dokładna data zbudowania świątyni. Jest to budowla gotycka, co na Dolnym Śląsku jest dość niezwykłe, bo z reguły podczas licznych wojen religijnych, jakie nawiedzały tę ziemię, kościoły były często podpalane, a może dlatego, że zbudowany jest z polnego kamienia i trudniej byłoby go podpalić. Większość istniejących wtedy kościołów było drewnianych. Prosta i przez to niezwykła w charakterze nawa główna, zbudowana w stylu salowym z przylegającą do niej masywną wieżą, stanowi niezwykły widok. Stojąc w pobliżu kościoła mamy wrażenie siły i mocy tkwiącej w grubych murach. Całość budowli zamknięta jest dachem pokrytym gontem. Na przestrzeni wieków wieś wielokrotnie zmieniała właścicieli, a najznamienitsze śląskie rody odnotowały swoją obecność w historii Parszowic. W piętnastym wieku wieś należała do braci von Kanitz, którzy mieszkali nieopodal, w miejscowości Dziewin, i to prawdopodobnie im zawdzięczamy obecny kościół. Jednak w roku tysiąc siedemset dwudziestym pierwszym Parszowice stały się własnością rodziny von Schweinitz und Krain, w której to rękach pozostały aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Warto porównać stare zdjęcia kościoła z czasów, gdy wieża wyglądała zupełnie inaczej. Dostrzegamy różnicę w jej wysokości i hełmie przykrywającym całość. Na fotografiach z początku dwudziestego wieku widzimy, że była dużo wyższa i przykryta wysokim renesansowym szczytem. Niestety w końcowym okresie drugiej wojny światowej wieża została uszkodzona na skutek działań wojennych. Gdy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku przystąpiono do remontu kościoła, obniżono wysokość konstrukcji i zrezygnowano z odtworzenia hełmu, zastępując go prostym dachem. W tym miejscu warto jeszcze wspomnieć o pewnym ciekawym fakcie z życia tutejszej społeczności. Otóż czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w tym kościele odprawił swoją mszę prymicyjną błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Po oficjalnych święceniach, które miały miejsce dwudziestego ósmego maja siedemdziesiątego drugiego roku w Warszawie, przyjechał do Parszowic razem ze swoim serdecznym kolegą, księdzem Bogdanem Liniewskim, który pochodził z tych stron. Na pamiątkę tego wydarzenia co roku, w rocznicę męczeńskiej śmierci księdza Jerzego, w tutejszym kościele odprawiana jest uroczysta, koncelebrowana msza święta. W ściany kościoła wmurowano dwie tablice poświęcone księdzu Jerzemu.